Mistrzyni świata we freedivingu zaginęła bez śladu. Natalia Molchanova przebywała na rekreacyjnym wypadzie freedivingowym wraz z trzema towarzyszami na wyspie Formentera, niedaleko Ibizy w zeszłą niedzielę. pięćdziesięciotrzyletnia mistrzyni świata we freedivingu założyła sobie jedynie obciążnik na szyję i zanurkowała na głębokość trzydziestu do czterdziestu metrów bez płetw i liny. Kiedy nie wypłynęła na powierzchnię, jej kompani użyli radia i wezwali pomoc. Do poszukiwań kobiety oprócz straży przybrzeżnej użyto specjalnego robota. Molchanova potrafiła wstrzymać oddech na dziewięć minut, ale nurkowała w rejonach znanych z silnych prądów. Innym potencjalnym zagrożeniem mogła być nagła zmiana temperatury, przez którą organizm kobiety mógł doznać szoku. Molchanova to pierwsza kobieta, która zanurkowała na głębokość stu metrów na jednym oddechu. Ustanowiła w sumie czterdzieści jeden rekordów świata i wygrała dwadzieścia trzy mistrzostwa świata we freedivingu.